Na szczeblu samorządowym uważam, że potrzebny jest dobry gospodarz. I nieważne, z jaką opcją do wyborów pójdzie. Ja, prawdę mówiąc, miałam do wyboru, że tak powiem, niezależną listę. Ale doświadczenie moje z poprzednich kadencji wykazuje, że po prostu taka niezależna lista szans nie ma. Jedynie SLD stworzyło porozumienie społeczne, przygarnęło wszystkich, którzy uważają tak samo. Ja się nie identyfikuję z polityką i w ogóle mnie nie interesują idee SLD, tak samo jak PiS-u, tak samo ja jestem bezpartyjnym człowiekiem, ale uważam, że Gdynia musi mieć naprawdę dobrych gospodarzy, bo jest w tej chwili na krawędzi. Z najbogatszego miasta stało się najbardziej zadłużonym miastem. W tej chwili jeszcze tego zjawiska bezrobocia nie widać, bo ludzie dostali odprawy i jakoś to do końca roku pofunkcjonuje, ale przyszły rok pokaże. Mało tego, strategia Gdyni nie istnieje. Ona była oparta na rozwoju gospodarki morskiej, a gospodarka morska praktycznie została całkowicie zniszczona. W związku z tym wszystkie prognozy, wszystkie plany, które decydują o dalszym rozwoju, nie tylko zagospodarowaniu, po prostu trzeba uaktualizować, trzeba zinwentaryzować, zdiagnozować i zrobić to od nowa. Ekipa, no nie wiem, czy sam prezydent to czuje, ale jego ekipa na pewno nie. Jest po prostu ustawiona na pewien mechanizm współpracy z miejscowymi i zewnętrznymi biznesmenami. Ja to tak przynajmniej z swojego zawodowego punktu odbieram. I dlatego tu jestem. No, mogłabym długo, ale chyba to nie
I na pewno jeszcze
Na następną
miejsce i nie czas.
na następną
konferencję.
Tak, w szczegółach na następnej konferencji.
konferencję na pewno. Jeżeli chodzi o pytanie dotyczące sejmiku, chciałabym powiedzieć, że w niedzielę to nie dotyczy w sumie powiatu, bo listę sejmikową z kilku powiatów, które wchodzą w okręg sejmikowy, ustala województwo, czyli struktury wojewódzkie i takie listy już zostały mniej więcej ustalone do sejmiku w niedzielę ubiegłą. Niemniej jednak one jeszcze muszą mieć zaakceptowane być przez Warszawę i w związku z tym do czasu akceptacji całkowitej przez Warszawę jeszcze nie będziemy tych list oglądać.
Ale Gdynia kogo rekomendowała?
Myśmy rekomendowali 8 osób. 8 osób.
A ile wejdzie?
Także no może dwie.
Dwie, trzy pewnie.
Wedle naszych obliczeń to jest możliwe.
To jest możliwe. No, oczywiście walczymy zawsze, żeby było więcej.
Walczymy o to, żeby było więcej.
No mamy nadzieję, że tu obecni liderzy jak najbardziej będą mogli nas reprezentować w mieście.
Nie, nie chodzi o listy kandydatów, bo tam z innych powiatów, prawda, będą się Państwo.
No i liczymy na to, że nie tylko liderzy, ale również inne osoby z listy wejdą do Rady Miasta. Proszę bardzo.
Ja chciałbym sprecyzować, pod jakim szyldem właściwie Państwo idą, bo tu w materiałach jest Komitet Wyborczy SLD, przed chwilą była mowa o porozumieniu społecznym.
Tak jest.
Tak.
Jak...
Idziemy pod szyldem Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej. To jest Państwowy Komitet Porozumienie Społeczne Gdynia 2010.
Czyli to będzie pełna nazwa, taka bardzo długa.
Nie, no, nazwa będzie krótka.
Tak, wystarczy.
W PKW będzie nazwa Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej.
A tak będzie się rejestrować.
A my będziemy jako Porozumienie Społeczne Gdynia 2010.
Czyli Komitet Wyborczy SLD, tak? Tak naprawdę.
Tak, to jest
Taką nazwą możemy się, że tak powiem, posługiwać.
Tak, to jest nazwa jakby rejestracyjna.
Ale rozumiem, że komitet grupuje ile organizacji?
11.
11 różnych partii, organizacji społecznych, związków zawodowych.
11, tak? 11.
To jest bardzo szerokie spektrum.
No, związki też są organizacjami.
Tak, oczywiście. To jest partia.
Ilu kandydatów w sumie będzie?
56.
A ilu radnych uznają Państwo za sukces?
Za sukces? <laughs> Jak najwięcej.
Nie no, nie no, wiadomo, ale tak idealnie tak, żeby po prostu, że nie będziecie...
Nie, oczywiście sukcesem, nie, sukcesem dla nas, panie redaktorze, sukcesem dla naszego komitetu byłoby uzyskanie przewagi w Radzie Miasta i uzyskanie zdolności do zbudowania albo koalicji, albo samodzielnego rządzenia Gdynią z realizacją tego programu, który mamy przygotowany.
Ale to chyba mało realny scenariusz, prawda?
Ale liczącej się opozycji przynajmniej.
I tak. Ale sukces, jeżeli tak potraktować, to licząca się opozycja to 7 mandatów i taki mamy cel.
No właśnie, ta licząca opozycja to ile takie więcej? Około 7 mandatów. To jak będzie 7 mandatów, to można szampana otworzyć.
No 8.
Tak jest.
I tak dalej.
Ale najważniejsze dla nas,
Dzisiaj mamy niestety chorą sytuację. Jest 21 członków klubu wyborczego klubu radnych Samorządność i 7 opozycjonistów.
ale najważniejsze może tu dodać, żeby, tak jak powiedziałem, żeby stworzyć klub radnych w Radzie Miasta, statut mówi wyraźnie, musi być minimum 5 radnych i żeby przedstawiać swoje
Znaczy, żeby koło stworzyć, tak? Znaczy klub, żeby stworzyć, tak?
Klub radnych.
klub radnych, żeby Sojusz Lewicy Demokratycznej, Porozumienie Społeczne mogło przedstawiać własne projekty, to musi być minimum 5 radnych i tych 5 minimum musimy wprowadzić do Rady Miasta.
5 radnych.
No dobra, małe spekulacje. Są trzy kandydatury jak na razie. Pan Szczurek, pan Byczkowski i pan Różański. Czekamy na siwy dym z PiSu. I jaki procentowy próg chciałby pan osiągnąć, co by usprawiedliwiało w ogóle start w tych wyborach i czy jeśli by doszło do drugiej tury, tu jesteśmy na poziomie science fiction i tak dalej, kogo by pan poparł?
Ja oczywiście ufam swoim umiejętnościom, jak i liczę na wsparcie Gdynian i chciałbym siebie poprzeć w tej drugiej turze. Zakładam, że jest to wariant może dzisiaj jeszcze mało prawdopodobny, ale mamy przed sobą 50 kilka dni kampanii wyborczej. I życie wskazuje, że w tym czasie wiele się może zdarzyć. Sugerowałbym, aby jednak już dzisiaj nie odkreślać grubą kreską tylko obecnie urzędującego prezydenta i pozostałych kandydatów, a raczej pilnie przyglądać się temu, co poszczególne komitety wyborcze i kandydaci będą prezentować. W moim przekonaniu, mimo iż w ostatnich sondażach i badaniach opinii publicznej większość ankietowanych preferowała obecnie sprawujących władzę, jest jednak klimat społeczny w tych wszystkich ośrodkach, w których tak naprawdę nic się przez lata nie zmieniało. I nie ukrywam, że dla mnie takim ważnym sygnałem i nadzieją na to, że ta druga tura jest jak najbardziej realna z moim udziałem, jest zachowanie Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej, ponieważ w poprzedniej kampanii wyborczej to Platforma jakby wsparła Wojciecha Szczurka, udzielając jemu poparcia i nie przedstawiając kontrkandydata. Dziś Platforma Obywatelska jako partia rządząca wystawia kontrkandydata dla Wojciecha Szczurka. Tak Platforma, jak i Klub Samorządność operuje w tym samym elektoracie. Klub Samorządność w Radzie Miasta Gdyni, a także oddział miejski Platformy w Gdyni odwołują się do tych samych wartości, do tego samego elektoratu. I wprawdzie pan przewodniczący poseł Aziewicz nie mówi, że Gdynia to moja partia, tak za to mówi pan Wojciech Szczurek, to można powiedzieć, że tak wyborcy Platformy, jak i większość popierających Samorządność Gdynian odwołują się do tych samych idei i tradycji. I tutaj w moim przekonaniu druga tura z moim udziałem nie jest tak nieprawdopodobna, jakby się mogło wydawać. A ja zakładam, że w ramach debaty publicznej, którą, jak sądzę, media dzisiaj obecne naszej konferencji prasowej w pewnym sensie wymuszą na kandydatach, będziemy mówić poważnie o tych wszystkich problemach i sprawach, które trzeba w naszym mieście przez najbliższe przynajmniej dwie dekady rozwiązywać. Także prosiłbym w tym momencie o wyrozumiałość i nieskazywanie mnie jako kandydata formacji lewicowej na starcie na kiepski wynik. Ja już całkiem serio uważam, że ta druga tura jest jak najbardziej realna w naszym mieście. Nie przesądzałbym dzisiaj, który z kontrkandydatów Wojciecha Szczurka do tej drugiej tury dojedzie. Zakładam, że z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć tak, że pan Wojciech Szczurek uzyska na tyle dobry wynik, że będzie pewniakiem do drugiej tury, ale który z pozostałych, czy która z pozostałych osób kandydujących, ubiegających się o fotel prezydenta Gdyni zostanie Dostanie tak duże poparcie, aby stanąć w szranki z panem prezydentem Szczurkiem, to tego dzisiaj bym nie przesądzał.
Czy nie poda pan limitu procentowego, który pan sobie postawił za cel?
Debatujmy. Nie. A mój cel?
51.
Nie, no mój cel to oczywiście.
Wygrać, oczywiście wygrać.
Ja jestem jakby dobrze zmotywowanym liderem grupy i tutaj wszyscy, patrząc na mnie, wspierają duchowo.
Objąć urząd.
Chcę osiągnąć 51% w pierwszej turze i miejmy nadzieję, że to wspólnie wypracujemy.
Proszę się obrócić.
Ale realnie, panie redaktorze, ja rozumiem, że Gazeta Świętojańska jest jakby portalem, który pracuje dla Gdynian, więc mam takie przekonanie, że tym razem mieszkańcy Gdyni zechcą dokonać wyboru, a nie będą brali udziału w plebiscycie.